Moi drodzy, woda, woda, zdrowia doda, zwłaszcza taka muszynianka, którą właśnie widzicie w moich rękach. Co prawda wy nie widzicie nazwy muszynianka, ale cóż. Jak to jest, moi drodzy? Powiedzcie mi naprawdę, jak to jest, że w wielu krajach, tak jak na przykład w takim Meksyku, gdzie ostatnio widziałem taki film, w którym, moi drodzy, wody pije się o wiele mniej niż takiej przysłowiowej Coca-Coli. Oczywiście wodę, którą widzieliście przed chwilą w moich rękach, jest dosyć ważna, ponieważ jak poniekąd, moi drodzy, większość mojego ciała składa się właśnie z wody. Z tej substancji chemicznej zwanej H2O. I naprawdę nie mogę pojąć, ponieważ widzę to u wielu ludzi, może nie u wielu ludzi, bo ja mieszkam w Polsce, a ten filmik, który widziałem, był kręcony w Meksyku, gdzie coli pije się dużo, dużo więcej, głównie przez warunki kulturowe, ale na przykład tutaj w Europie, czy na przykład tutaj w Polsce, gdzie jestem, auć, moja szyja, a widzicie, jak się poświęcam dla was, ale skurczu dostałem. Widzicie, moi drodzy, jak to jest, moi drodzy, że bo ja na przykład, moi drodzy, na stan faktyczny aktualnie piję tyle samo wody, co niestety to coli też lubię czasem się napić i jest to, moi drodzy, coś. Wiecie, trzeba mieć silną wolę, żeby zrezygnować z tego, co się lubi. Tylko też znam wielu ludzi, którzy lubią kolę, no przyznaję, znam wielu ludzi. Powiem wam szczerze, gdybym wam powiedział, nie pijcie coli, bo kola jest niezdrowa, to byłbym dużą hipokrytą. Dużą hipokrytą. Jeśli nie wiecie, dlaczego byłem hipokrytą, to spójrzcie na napis tutaj na dole, to będziecie wiedzieć. I naprawdę, moi drodzy, powiem wam, że jednak wolałbym, żeby ludzie pili więcej wody niż tej coli, gdyż, moi drodzy, fakt, słodki napój może działa na nasz neuroprzekaźnik, który reaguje w momencie, w których wyczuje W których wyczuję w krwi jakiś wysokoenergetyczny składnik, którym niewątpliwie jest cukier. I właśnie stąd, właśnie wskutek tych procesów chemicznych z udziałem też endorfin, który jest naturalnym neuroprzekaźnikiem. I właśnie też dlatego ludzie lubią pić kolę, tak? Dlatego na przykład lubię, na przykład, nie wiem, zjeść ciastko lub na przykład herbatę, znaczy herbatę z cukrem, czy tam kawę z cukrem i mlekiem, tak? Widzicie, moi drodzy, mówię wam, gdybym wam powiedział, że nie pijcie coli, bo kola jest niezdrowa, to mówię, byłbym hipokrytą. A prawda jest taka, moi drodzy, że <clears throat> prawda jest taka, <clears throat> przepraszam was, prawda jest taka, moi drodzy, że niestety, moi drodzy, warto pić tylko i wyłącznie wodę. Już kiedyś też robiłem podobny film na ten temat, ale naprawdę jednak wolałbym pić więcej wody niż coli, a to, czy tak jest, to już jest inna sprawa.